Cena złota znowu mocno rośnie, zaś kurs dolara amerykańskiego nurkuje. Cena dolara amerykańskiego spadła poniżej czterech złotych. W kantorach płacą około trzysta osiemdziesiąt złotych za sto dolarów amerykańskich. W Polsce cena złota rośnie dosyć szybko. Czy to oznacza, że cena złota wreszcie przebije swoje ostatnie najwyższe poziomy i złoto będzie kosztowało dwa i pół tysiąca, trzy tysiące, a nawet cztery tysiące dolarów? Czemu złoto rośnie i co się może stać już wkrótce? Zanim przejdę dalej, oczywiście zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału na YouTube, zapraszam do klikania łapki w górę i także zapraszam do merytorycznego komentowania. Zanim przejdę dalej, oczywiście wezmę swojego ukochanego łyka kawy i jedziemy z tematem. Cena dolara spada, jak wiemy, trzy dziewięćdziesiąt sześć za dolara, trzysta osiemdziesiąt w kantorach, no ale cena złota, wartość złota w stosunku do dolara amerykańskiego wzrosła do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote. Czy to dużo, czy to mało? No cóż, to jest mniej więcej ten sam poziom, wokół którego oscyluje dolar amerykański od bardzo długiego czasu. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy wykres z kilku ostatnich miesięcy. Dzisiejsza cena dolara amerykańskiego, przepraszam, do złota jest bardzo wysoka do dolara amerykańskiego. Proszę zobaczyć, bardzo wysoka, prawda? Jeżeli weźmiemy e, dzienny wykres, no to widzimy, że dzisiaj złoto jest właściwie bardzo, ale to bardzo drogie i dalej rośnie. Jak to ma się w wielu przypadkach, gdy dolar amerykański mocno tanieje, to złoto drożeje. Gdy dolar amerykański traci wartość, to złoto zyskuje wartość. Im tańszy dolar, tym droższe złoto. W takim razie, czy możemy oczekiwać wzrostu wartości złota do bardzo wysokich poziomów? Oczekiwać można zawsze, jeżeli na to warunki pozwalają. Im mocniej spadnie dolar i jeżeli formuła spadającego dolara sprawi, że wartość złota będzie rosła, no to złoto będzie tym sposobem coraz droższe, prawda? Gdy dolar amerykański mocno spada, mocno drożeje złoto. W złotówkach to jest troszeczkę inaczej, bo jeżeli mamy dzisiaj dolara po trzy osiemdziesiąt, proszę zobaczyć, jeżeli mamy dzisiaj złoto po tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary, proszę zobaczyć, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary, tysiąc dziewięćset tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary razy trzy przecinek dziewięć to sztabka złota liczona w złotówkach kosztuje, znaczy się jedna uncja liczona w złotówkach kosztuje siedem tysięcy sześćset dwadzieścia złotych, prawda? siedem tysięcy sześćset dwadzieścia złotych. Jednak e, gdyby dolar amerykański spadł do trzech złotych i sztabka złota kosztowałaby tyle samo, znaczy się uncja złota kosztowałaby tyle samo co dzisiaj, no to za jedną uncję złota byśmy tylko zapłacili pięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dwa złote, prawda? Gdyby dolar amerykański spadł do dwóch złotych, to za sztabkę uncjową zapłacilibyśmy tylko cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt pięć złotych, prawda? Gdyby dolar spadł do dwóch złotych, to jedna sztabka yy, złota, która jest warta tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary, kosztowałaby tylko trzy tysiące dziewięćset osiem złotych. Jednak gdyby dolar kosztował pięć złotych, tak jak we wrześniu, bo pamiętajmy, że tutaj e, we wrześniu, tutaj mamy wykres u góry, prawda? Dolar amerykański, jak wiemy, we wrześniu, tutaj mamy na tym wykresie górnym, we wrześniu widzimy tutaj dolar amerykański osiągnął powiedzmy pięć złotych, tak? We, w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to gdy, gdyby w październiku dwa tysiące, dokładnie to było kiedy, zaraz zobaczymy, ee, dokładnie to było mm, dwudziestego szóstego, powiedzmy, tutaj pokazuję tam, no, no, przełom września i października, prawda? Czyli mniej więcej trzydziestego pierwszego września, pierwszego października. E, wtedy pięć złotych dolar kosztował i gdyby złoto kosztowało we wrześniu e, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary, no to jedna uncja złota kosztowałaby dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt złotych. Jednak jeżeli cofniemy się do, proszę zobaczyć, cofajmy się tutaj, widzimy, był spadek. E, widzimy, mamy wrzesień i mamy wrzesień, październik, e, powiększę. No i mamy, tutaj mamy październik dwudziesty czwarty, widzimy, o, trzeciego października i widzimy, że dola, złoto kosztowało yy, tylko tysiąc sześćset czterdzieści siedem, tak? tysiąc sześćset czterdzieści siedem dolarów, jednak dolar był po dwa, po pięć złotych, to znaczy, że za jedną uncję trzeba było dać osiem tysięcy dwieście trzydzieści pięć, tak? Dzisiaj, yy, dzisiaj yy, dolar to trzy tam dziewięćdziesiąt, właśnie w kantorach, ale dobrze, trzy dziewięćdziesiąt tam siedem w tych, yy, tak oficjalnie bez, bez yy, spreadów, trzy dziewięćdziesiąt siedem razy tysiąc, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, no to mamy, że złoto kosztuje dzisiaj bez wszystkich tych spreadów, prowizji siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt siedem złotych, czyli właściwie złoto dzisiaj wyrażone w złotówkach jest tańsze w przeliczeniu z dolarami, pi razy drzwi. Generalnie wychodzi mniej więcej ta sama cena, prawda? Bo jak wiemy, przed chwilą powiedziałem, że e, gdy we wrześniu złoto kosztowało tysiąc sześćset czterdzieści siedem, tysiąc sześćset czterdzieści siedem, to jedna uncja teoretycznie kosztowało osiem tysięcy dwieście trzydzieści pięć, gdy dzisiaj dolar to cztery, yy, gdy dzisiaj dolar to cztery, a jedna uncja to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, no to jest siedem tysięcy osiemset. Pi razy drzwi tyle samo. Pi razy drzwi tyle samo wyrażone w złotówkach, tak? Tylko że widzimy, yy, we wrześniu, we wrześniu yy, dolar kosztował pięć złotych, prawda? I złoto było znacznie tańsze niż dzisiaj. Złoto we wrześniu kosztowało trzysta dolarów mniej. A jednak ta cena wyrażona w złotówkach w ten sposób, w ten sposób przeliczana się nie zmieniła. Co to oznacza? To oznacza, że właściwie trzymając pieniądze w złocie, prawda? No, trzymając pieniądze w złocie, mielibyśmy do dzisiaj tyle samo złotówek. Jednak trzymając od września pieniądze w dolarze, mielibyśmy aż o dwadzieścia pięć procent mniej pieniędzy ze względu na to, że dolar amerykański stracił drastycznie wartość, prawda? No, dolar amerykański stracił drastycznie wartość, czyli bardziej, gdyby nie, wkłada, nie wkładać pieniędzy na konto, chociaż i tak w dolarze amerykańskim za oprocentowanie mało byśmy dostali, zatrzymanie dolarów w banku. Wiadomo, że w bankach lepiej nie trzymać zbytnio dużo gotówki, no, no bo tak jak te amerykańskie banki, no tam upadają, prawda, ten Silicon Valley upadł, no amerykańskie banki też upadają, prawda, Silicon Valley, tam The Republic, czy, <clears throat> czy co tam jeszcze było, prawda? Więc gdyby ktoś trzymał te dolary amerykańskie w poduszce yy, i z drugiej strony byłaby osoba, która trzymała złoto w, yy, pod materacem, prawda? To osoba, która miała złoto, to zyskałaby w stosunku do człowieka, który trzyma pieniądze w dolarach. A najwięcej zyskałaby osoba od września, która by trzymała do dzisiaj oczywiście, mówię, mówię do dzisiaj, tak? A najwięcej z, z tego, co wynika, yy, trzym-, najwięcej by zyskała osoba, która trzymała pieniądze w polskich złotówkach, prawda?
na koncie w polskim banku, bo oprocentowanie od września mamy w bankach sześć, siedem, osiem procent, prawda? A za trzymanie złota byśmy nie dostali nic. Złoto, ale za dolary byśmy nie dostali nic, prawda? Bo oprocentowanie było bardzo niskie. Za to w złotówkach byśmy dostali dużo. Z jed-, z drugiej strony w złocie byśmy nie stracili na wartości w stosunku złotówkowym, jednak zyskalibyśmy na złocie w stosunku dolarowym, prawda? Bo złoto w stosunku dolarowym podrożało. Tak jak złotówka podrożała do złota, prawda? I teraz jest pytanie. I teraz jest pytanie, jak się zachowa złoto, czy wraz z wielkim spadkiem wartości dolara amerykańskiego złoto także będzie zyskiwać, bo na przykład nikt się nie pokusi, żaden kraj w danym momencie nie pokusi się o wielką wyprzedaż złota ze swoich skarbców, bo jeżeli na przykład N B P albo nie wiem, Bank Włoch pokusiłby się o e, um, wyprzedaż swojego królewskiego kruszcu, na przykład Włosi mają bodajże siedem razy więcej złota, czy sześć razy więcej złota niż Polacy, niż my. Biedni Włosi mają sześć siedem razy więcej złota niż Polacy, szanowni państwo, ale to nam się mydli oczy, że my tutaj mamy nie wiadomo ile tego naszego bogactwa. No ale tak to jest. Widzimy, szanowni państwo, Polacy sobie pompują ceny nieruchomości rozdawaniem kredytów na cudzy koszt, a Włoch trzyma pieniądz w złocie, a nieruchomości mają znacznie tańsze niż w Polsce. Tak więc, szanowni państwo, jeżeli banki centralne, jeżeli dolar amerykański się zawali do około trzech złotych, dwóch pięćdziesięciu, no to i złoto także powinno wzrosnąć, jeżeli inne banki centralne nie będą się pozbywać masowo złota, no to złoto, jeżeli dolar amerykański spadnie, no wiemy dzisiaj trzy dziewięćdziesiąt sześć, dolar amerykański może spaść, proszę zobaczyć, tutaj mamy dolara amerykańskiego. Dolar amerykański może spaść bez żadnego problemu do poziomu tam trzy złote, dwa osiemdziesiąt. To wszystko zależy oczywiście od decyzji profesora Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polski, od tego, kto wygra wybory, od tego, kto będzie niszczył złotówkę, czy umacniał złotówkę, prawda, od tych wszystkich aspektów. Jak mocno złotówka się umocni do dolara amerykańskiego. Im mocniej złotówka się umocni do dolara amerykańskiego i nie będzie to tylko taka jednostronna złotówkowa sytuacja, prawda? Yy, bo to zależy, jak też inne waluty się zachowają, no to złoto może sobie wtedy odpowiednio wybić. Widzimy, że złoto podrożało od września o trzysta dolarów, a nawet czterysta dolarów, bo tutaj dwa chyba sto złoto kosztowało. Widzimy tutaj, rysuję kreskę, złoto kosztowało dwa tysiące sto dolarów.
Teraz kosztuje te sto pięćdziesiąt dolarów mniej. No to jeżeli złoto z poziomu tysiąc sześćset pięćdziesiąt dolarów podrożało do tysiąc sto pięćdziesiąt dolarów, czyli o pięćset dolarów, tak? Dosłownie. Szanowni Państwo, gdy, gdy dolar spadł z pięciu złotych na cztery złote, czyli o dwadzieścia procent, to złoto wyrażone w dolarach, proszę zobaczyć, wzrosło o pięćset dolarów. Tylko że to pięćset dolarów to nie jest dwadzieścia procent. Proszę zobaczyć, tego, tego chyba jeszcze nie mówiłem. Tam przechodziło mi to w głowie, ale jeszcze tego nie wypowiedziałem publicznie. Miałem to w swojej po prostu głowie sam dla siebie. tysiąc, chociaż może kiedyś mówiłem, tysiąc sześćset pięćdziesiąt, prawda? Mm, proszę bardzo. Yy, I tak jest, szanowni Państwo. Jeżeli policzymy, ile to jest pięćset z tysiąca sześciuset pięćdziesięciu dolarów, no to wychodzi na to, że złoto podrożało od września, szanowni Państwo, do tego swojego szczytu o trzydzieści trzy procent wyrażone w dolarach, ale dolar spadł dwadzieścia pięć procent, przepraszam, dwadzieścia procent do polskiego złotego. Co to oznacza? Że złoto nabrało trzydzieści trzy procent, a dolar spadł do złotówki dwadzieścia, czyli właściwie ma, jest prawie podwójny wzrost. Czyli jeżeli złoto spadłoby na przykład o dwadzieścia pięć procent do trzech złotych z czterech złotych, bo to już nie jest z pięciu na cztery, to było dwadzieścia, a z czterech na trzy będzie dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia pięć procent. I zachowamy te parametry, które są wypadkową wzrostu wartości, prawda, złota, no to mamy tutaj, to jest, yy, mamy tutaj yy, fakt taki, że to będzie taki fakt właściwie na podstawie tej formuły matematycznej, że złoto zamiast podrożeć tylko o dwadzieścia pięć procent, może podrożeć nawet o czterdzieści na przykład dwa procent albo o czterdzieści trzy procent, czterdzieści, czterdzieści pięć procent. Co to oznacza? Że złoto z poziomu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, jeżeli inne waluty się podobnie zachowają, nie będzie masowej wyprzedaży złota, tra, ta, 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 to wiadomo, tam już nie będę opowiadał tutaj o takich rzeczach, no to z tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery razy, cztery, przepraszam, plus czterdzieści pięć procent, no to złoto, szanowni Państwo, jeżeli dolar amerykański spadnie do trzech złotych do, i zachowane zostaną te parametry, które były, mniej więcej, pi razy drzwi, które obliczyliśmy, no to podrożeje do dwóch tysięcy ośmiuset trzydziestu trzech dolarów. Jeżeli, szanowni Państwo, zachowane zostaną parametry, gdy dolar spadnie do dwóch pięćdziesiąt na przykład, no to złoto może nawet Szanowni pa- Państwo, podrożeć o siedemdziesiąt procent, chociażby w tak tym krótkim okresie. No i złoto będzie kosztowało, jeżeli dolar amerykański spadnie do dwa pięćdziesiąt, no to złoto będzie kosztowało trzy tysiące trzysta nam trzydzieści dolarów, prawda? Do momentu, w którym y, złoto się nie odmuli. Szanowni Państwo, y, przepraszam, do momentu, w którym dolar się nie odmuli. A jak do tego dojdzie, szanowni Państwo, dlaczego dolar amerykański miałby spaść do dwóch pięćdziesiąt i jakie są do tego bardzo mocne podstawy, podstawy inflacyjne, podstawy oprocentowania ich waluty i podstawy płynności finansów Stanów Zjednoczonych, opowiem w następnym odcinku. A tymczasem zapraszam do obejrzenia następnego odcinka, który się pojawi właśnie na ekranach Państwa telewizorów, Państwa ekranów, na telefonach, na komputerach. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, do klikania łapki w górę i jeszcze chciałbym coś zaanonsować. Oczywiście to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne, które ma na zamiarze edukować i informować, prawda? Nie namawiamy nikogo do kupowania, sprzedawania złota, inwestowania, robienia czegokolwiek, szanowni Państwo. A teraz pokażę Państwu coś, czego jeszcze mogliście nie widzieć, a dokładnie... Eee, szanowni Państwo, mam coś specjalnego. Coś specjalnego dla ludzi, którzy chcą wiedzieć więcej, dla ludzi, którzy chcą, e, dla ludzi, którzy chcą się obronić przed tym, co przychodzi, dla ludzi, którzy chcą się obronić tak jak inni ludzie, którzy się obronili czytając Dobry Ruch C O K, moje teksty przez dziesięć lat, jak się obronili przed godziną zero, jak e, przeczytali, że jak przeczytali w dwa tysiące piętnastym roku, szesnastym, że na nieruchomościach w Polsce będzie można zrobić sto procent, że w Gdańsku będą najdroższe prawie nieruchomości i tak dalej. Wielu ludzi zyskało, prawda? Wielu ludzi wiedziało, żeby sprzedać w Wielkiej Brytanii, uciekać z Wielkiej Brytanii, żeby sprzedać na górce cenowej swoje bardzo drogie domy, wymieniając po sześć złotych za funta, <laughs> inkasując dwa, trzy razy więcej niż się da teraz zainkasować w przyszłości. No niesamowite historie, szanowni Państwo, i niesamowite historie także przytaczam w mojej najnowszej czytanej e, książce. Jest to książka czytana, update'owana i poprawiona, prawda? Bo finanse się zmieniają i trzeba dodawać e, co niektóre rzeczy. No koniec, kropka, taki świat jest. I tutaj można sobie... E, e, nie powinno być wesprzyj, tylko powinno być wykup subskrypcję. Można sobie tutaj wykupić subskrypcję i w tej subskrypcji jest dziesięć części. W tej głównej subskrypcji, w tych mniejszych można wykupić sobie mniej części książki czytanej, a także dodatkowo dla uczestników w największej subskrypcji dodatkowo będą ćwiczenia. I w książce znajdziemy rzeczy, których nigdy nie mówię publicznie, znajdziemy rzeczy, których nie mówię nigdy na YouTube, znajdziemy rzeczy, których nie piszę nigdy na Dobry Ruch C O K, na Know How Insider, a nawet na Hot Poland. I mówię to tylko swoim klientom lub też czytam to w swojej książce.
Bo uważam, że tak powinno być i tak musi niestety być. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapki w górę. Zapraszam do komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia.